Dzień dobry, witam w drugim odcinku The Foresta. Zagrajmy w The Forest, drugi odcinek. Witam w naszej bazie.
Witam.
Zbudowaliśmy tylko to coś na wodę i takie suszarnie na, jak widać, zgniłe mięso. I co to jest, Maciek? Opowiadaj.
No tak więc napolowałem się bardzo dużo rzeczy, bo ja mam takie coś, że jak coś widzę, to zaraz muszę to upolować i po prostu tak mnie korciło. I tyle się szwendaliśmy, że to wszystko zdążyło zgnić. I to wywaliłem, żebyśmy tego nie jedli.
I kto to zje? W sensie, żółwie uważasz, że to zniknie, jak będzie w wodzie?
Powinno, bo zapewne w tej grze jest...
Iza! Echo jest!
Ej!
Weź tam ten, ogarnij tego.
Ej! Ej, tak w ogóle, co ten żółw robi ze skorupą
Czego?
Jakie echo?
tamtego żółwia, którego utłukłem? Dobra, never mind.
Ja wezmę tu skorupę. Budujmy te.
Ej!
Dalej wiecie co.
A, tak. Ej, to nie powinniśmy się przespać, żebyśmy cokolwiek widzieli nocą.
Mury. O, dobry plan.
No właśnie, to chciałam zaproponować, żeby przespać.
To ja se zapiszę.
Zapiszcie sobie od razu.
No, ja już se zapisuję. Pyk.
Go.
No i kto jeszcze czeka? No.
Git majonez.
Kopsnę się po picie, gadajcie, zajmujcie widownię ze dwóch.
Już. Tak więc...
To teraz się obudziliśmy i musimy zjeść sobie jakieś dobre jedzonko.
Tak. Właśnie wszystko, co miałem, wrzuciłem na już.
Znowu?
To znowu.
Znowu wszystko wrzuciłeś na ruszt?
Nie, to dlatego, że tak jak Wojtek mnie opieprzył wcześniej, po prostu chodzi o to, że nie chcę, żeby zgniło. A w tej grze i tak bardzo łatwo żarcie zdobyć, więc smacznego. Jej.
Jestem.
O, jest deś.
Super.
Hehe.
Tak.
Dobra. Wojtas!
Czego?
No to
Tniemy te drzewa?
idziemy pracować.
Ta. Co żeś zrobiła z tą zgniłą nogą, Iza?
Nie wiem, ty ją wziąłeś chyba.
Ale ją wyrzuciłem, ale zniknęła stamtąd.
A to nie wiem, ja jej nie ruszałam, no nie
No podniosła z powrotem pewnie, no tak.
jestem do niej tak emocjonalnie przywiązana.
Co za zielona noga Hulka, kurde.
No, pamiętasz, co było, jak jeszcze ten Kamil z nami grał? To nogi w różnych odcieniach były na suszu.
No, śmiejcie się, ale
Była, czekajcie, była brązowa, pomarańczowa, ususzona właśnie i zielona halka.
przecież pod ziemi się nie przeżyje bez
Aha.
Bez ręki.
kanibalizmu. <laughs> Bez ręki. Pomocna dłoń.
No noga.
O.
Szczerze mówiąc, zacząłbym od zbudowania na przykład sanek.
Właśnie chciałam zaproponować, bo mam patyki, z którymi nie mam co zrobić.
W sumie? Właśnie, to jest bardzo dobry pomysł, bo ja mam bardzo dużo patyków.
A chcę jeszcze dalej zbierać patyki.
Tutaj.
To...
Tak.
Zbudowałeś już te saneczki? A, już zacząłeś, okej, to dołożę się.
To my się zaraz dołożymy.
Jej. Dawajcie tego grubasa, bo sok z niego wypada podczas cięcia. Ej, Iza, mam pytanie.
Tak sobie... Co?
Bo ty jesteś bardziej obeznana. Czy ja z garnkiem muszę podejść do drzewa i tak mogę z niego pobrać soczek?
Nie, on musi być umieszczony.
Nie.
Zostawmy w tym drzewie na przykład. O, w tym tutaj. Znaczy ten garnek trzeba jakoś tam... Chyba... Jak to trzeba z tym garnkiem?
Ja wiem, ale to nie teraz, co?
Ale chodzi o to, żeby nie ścinać drzew, które są tak bardzo, bardzo blisko nas, żeby jedno zostawić, żeby można było z niego brać żywicę. No nie jest to dobry pomysł?
A, ptaszka złapałem. Wiem, że mieliśmy zbierać drewno, ale ja jeszcze uzupełniałam trochę tych listków.
O, tutaj może być, patrzcie. Czego brakuje?
Nie,
Gdzie może być?
O, już.
niczego, ja tylko...
Nie, nie, mówiłem do siebie, <laughs> lol. Sorry.
A, lol.
Tu już jest garnek powieszony na drzewie i będzie zbierał nam ten.
O, no i bardzo dobrze.
Trochę to dziwne, Wojtek, bo ja rozumiem, gdybyś nagrywał ten solo let's playka.
Ojej!
Meanwhile masz tutaj towarzystwo dwuosobowe. Wow, ale niebieskie są te jagody w tym świetle. O, w ogóle to ja bym najadł się jagód, bo jeszcze nie zdążyłem nabrać wody do mojego tego. O, właśnie.
No i chyba się
Przecież ja mogę jagody pozbierać. No to zbieram jagody. Tak wiem, mieliśmy drewno zbierać, ja cały czas znajduję jakąś inną robotę, przepraszam.
Podjeżdżaj za tymi sankami.
Już, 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 tylko mi się przyłączyło na pulpit.
Ps, zdarza się.
No bo o 14 zawsze aktualizują mi się bazy danych. Nie pytaj.
Ojej. Mam pytanie. Czy ktoś widział tutaj gdzieś jakiś bajoro?
Nie.
No po co ci bajoro? A, pewnie do wody.
No. Chociaż wiecie co, ja bym zaczekał, ja bym po prostu jagody żarł, a zaczekałbym do deszczu i byśmy nabrali z żółwiej skorupy wody.
Żryj jagody i ewentualnie
Jest! Upolowałem zająca. O matko. No,
Właśnie, ja muszę sobie zająca jeszcze upolować.
ja was przepraszam bardzo, już idę, Wojtek. O matko, cały czas zapominam. No słyszycie, sam się kurde korektuję, że o, powinienem zbierać drewno, tymczasem zbieram jagody, tymczasem zabijam zające.
Wiadomo, pierniczasz się jak zawsze.
No już.
Zbieracz, kurde, runa leśnego.
Do roboty byś się wzięła, nie tylko latasz i zbierasz.
Aloes! Aloes, aloes, aloes.
No i znowu.
Nie, ja was ale nie, staj, staj, staj.
Gdzie jest aloes?
Chyba się nie rozumiemy. Aloes przekładamy ponad wszystko, bo z tego się robi leczajki.
Bez przesady, Maciek. Dla mnie najcenniejsze jest piła mechaniczna albo katana. A wiem, że da się wszystko zdobyć.
Tak, zobaczymy, jak się zebździsz na rzadko w jaskini. Kiedy ci, kurde, John Cena będzie tobą rzucał 5 razy.
O co ci chodzi?
Mówimy tutaj o grubasie. O matko! O matko, miałem szczęście, bo umarłbym. Cała moja zbroja poszłaby się rypsać, a wy musielibyście mnie podnosić się.
Fajnie lewituje to dziadostwo.
A czym mówisz?
Garnek.
A.
Nawet nie wiem, jak się z tego zbiera coś.
Wow, ej, faktycznie to lewituje. Myślałem, że to jest przywiązane do drzewa. Ej, właśnie, ej, ten geniusz!
Prawdopodobnie przyciskiem E.
Żeby wyglądało to legit, obwiążmy kijem garnek. Obwiążmy, no, rozumiecie, garnek do kija. Meanwhile zapomnieli o tym, żeby obwiązać, no, drzewo. Trochę mnie to bawi. O, jak fajnie. Przez przypadek otworzyliśmy drzwi.
Zbieraj te
Zabieram sanki. Do góry.
Myślałem, że masz kalosze na sobie, a to skóra tak się jakoś dziwnie użyła, Irenia.
Okej.
<clears throat>
Są tu zające?
Gdzieś tam są.
No bo chciałam pułapkę zrobić na zające. To nie wiem, w którym miejscu one chyba tutaj nie łażą.
Matko. Ja normalnie mam wrażenie, że jestem takim magnesem na drzewa. Widzieliście wszystkie na mnie. Chciały pójść.
A, poczekajcie.
O matko, stary. Co to za bestia, którą trzymasz w ręku? To jest gargantuiczne. Leci! Matko, to jest ogromne.
Co?
No, ten topór kamienny.
Nic nie poradzę.
Ej, czy z tego się czasem nie da zrobić najlepszej rzeczy do blokowania?
Da się, a co?
Czy... I mam pytanie, czy to jest lepsze, czy na równi z kijem?
Nie wiem.
Przecież to chyba i tak nie ma znaczenia, bo kijem nie zadasz obrażeń. Możesz się tylko blokować, tankować.
Właśnie, bo widzę, że jesteśmy bardzo porywczy do cięcia drzew, a uważajmy, żeby nie ściąć tego z garnka.
No właśnie. Dobrze gadasz.
Ej, właśnie, ja mam jeszcze garnek. To ten. To mogę...
Też mam jeszcze garnek.
Uwaga, leci. To możemy przywiązać jeszcze jeden garnek, mój, do jakiegoś jeszcze innego drzewa.
No. Weźcie te drewna i niesiemy, wiecie.
To tak. Ja chyba zrobię drugą prycz. Co ty na to?
A proszę bardzo.
W ogóle to jest o tyle fajne miejsce, że obok są walizki, z których będziemy mogli ciągle smatki brać. Bo chyba się respią.
Ciągle to nie jestem pewien, ale często.
No raz na jakiś czas przynajmniej.
Ej, jeszcze raz co się robi? Raz na jakiś
No,
Szmatki.
czas.
smatki.
A, okej. Ej, to może ja zrobię nową prycz. Co wy na to?
Proszę bardzo.
I potem i tak wszystkie wylądują w wodzie.
O nie, lepiej nie. I mnie to tak irytuje, bo
Te flagi.
to będzie takie wkurzające patrzeć na te wszystkie flagi zatopione. I oni powinni zrobić tak, żeby można było anulować to. W sensie, szczerze mówiąc, ja bym prycz tylko oflagował, tylko i wyłącznie...
What?
What happened?
Coś błysnęło mi.
Ja bym prycz... Tak, pewnie jakiś glitch graficzny. Ja bym prycz tylko oflagował, tylko wtedy, kiedy idziemy z nim. Z nią. Cholera, nie umiem mówić po polsku.
No z nią kiedy idziemy.
I przepraszam za bluzgę. Mam pytanie.
Co? Kiedy? Jaka?
What? No nie, bo powiedziałem cholercia.
Jaka bluzka? Ojej, Maciek, pójdziesz do piekła.
No wiem, jestem kultajem. Mam pytanie. Zapomniałem, który to guzik, wiecie, w sensie otwierania książki.
Już, postawiłem.
A, B, B, okej. A, shit, ubiegłeś mnie. Zawsze jestem za wolny.
Ale i tak jesteś pomocnikiem świetnym.
Dziękuję.
A ja nie jestem świetnym pomocnikiem, ha?
Znaczy ten...
No, biorąc te wszystkie razy, kiedy Wojtek kopnął w kalendarz i to ja go uleczyłem zamiast kogoś innego.
No właśnie, a Iza uciekała.
Oj tam, oj tam.
O nie, ja nie dam rady. Tak było, Iza? Się chowałaś do bazy?
Wcale nie.
A Maciek wojownik wbiegał w tłum kanibali, ryzykował dla mnie życiem.
Nie. Chociaż miałem jedno życie i zero pancerza.
A Iza z pancerzem uciekała do bazy, ja nie dam rady.
No ale potem szłam się na przykład podnieść, bo
Nie wiem.
No dobra, no.
naprawdę co kanibalem po tym, że ja umrę? Właśnie lepiej, żebym przeżyła po to, żebym mogła uratować was, kiedy padniecie.
No w sumie bądźmy szczerzy, tak, na dobrą sprawę to ja byłem samobójcą.
Rzucanie się w tłum kanibali nie jest dobrym pomysłem.
No i dobra.
Ale po prostu wiedziałem, że bez takiego wojownika jak Wojtka nie dam rady.
No wiadomo. Hech. Jak zdobędę katanę, to już w ogóle będę taki dobry.
O matko. Śmiesznie by było, gdyby można było z drewna zrobić zbroję. Sądzicie?
To nie Terraria.
No nie, bo byłoby wtedy najbliżej tobie samuraja. Gdybyś miał drewnianą zbroję. Chociaż taki czaszkowy wojownik z kataną też byłby śmieszny. W ogóle nigdy katany w tej grze na oczy nie widziałem.
Ja też.
Ja też jeszcze nie.
Ona chyba gdzieś tam w scenie.
A, na oczy, ale ja nawet nie widziałem w necie ani nic.
A, to w necie to widziałem.
A ty, Iza?
Nie, w necie jakoś to też na to nie natknęłam.
Dobra. Wiem, że to trochę wkurzające jest, ale ja niszczę te pieńki, bo szczerze mówiąc one mnie wkurzają, bo nie wyglądają estetycznie.
Mnie też wkurzają. Dlatego, że na przykład biegniesz się na nich
Nie, niektóre
A, tak.
blokujesz.
Maciek możesz zostawić, stary.
Wiem, że momentami one fajną są ozdobą, że ale
Niektóre zostaw, stary. No właśnie. No zostaw niektóre, no.
to jest wkurzające, jak się bijesz na przykład z tymi ciulami i ktoś się blokuje.
Maciek, please, zostaw jedne chociaż.
No dobra, zostawię. Nie będę taka nędza.
Rozwala wszystkie te pieńki, biedne pieńki.
O właśnie, muszę... O, jest, matko.
Zbieraj ta drewno, a nie kurde pieńki rozwalacie.
Właśnie, ja muszę usiąść trochę na dupie, żeby odzyskać staminę.
Ciąć drewno, zbierać drewno i w ogóle.
Uuu, Wojtek, już nie pada i pogoda się coraz lepsza robi.
W sensie w prawdziwym życiu.
Tak.
To dobrze.
U was pada?
A co, a u ciebie nie?
U mnie słońce świeci.
No właśnie.
Bo tylko my mieszkamy razem, stary.
No wiem, no.
Okej. I? O, mam królika.
Co i? I masz
No nie, bo ekwipunek.
Ha! Lol.
No bo inwentory. A ja po prostu głośno mówię, co myślę i robię.
No i to niedobrze.
Czemuż
Do lekarza.
Śmieszny jesteś, Wojtek.
Wiem. Jestem bardzo chujowy.
Będziesz kurde w piekle dzielił cele ze Strasburgerem. Patrzysz.
No.
Za te wszystkie żarty. Słabe.
Halo, halo, halo! Iza, Iza!
To!
What happened?
No i wzięła mi do... Co za po prostu luj z Izy.
No drewno, o co ci chodzi?
No ale ja potrzebuję... O, jest, masz szczęście.
Gdzie potrzebujesz drewno? Do czego tutaj?
Patrz, chodź, spójrz.
No, pokaż, pokaż, no.
O, świetnie, zadałem tego mięcha.
Widzisz? Skończone.
No to...
Co skończone?
Kawałek muru.
Kawałek muru. A Iza tam nosi do jakiegoś, kurde... Na koniec sam szary, gdzie tam w ogóle niepotrzebny jest mur.
Koniec, na koniec. Wszędzie jest potrzebny, bo przejdą te brudasy jedne.
Brudasy. To nie cygany, tylko kanibale.
Widziałaś, jakie są uwalone? Do wody się boją wejść.
No dobra, cygano kanibale.
Dobra, bo zaraz nas ktoś oflaguje za rasizm. Bo wiecie, w dzisiejszych czasach to ludzie po prostu próbują być, jak to się nazywa po polsku, offended?
Ale to nie, to żarty po prostu.
Obrażeni.
To żarty są, to nie może.
Żarty.
It's a prank, bro.
Ja
Ale spokojna gra, kurde. Bez kanibali w ogóle i tak dalej.
wiem, że Iza nie z takich, ale jakiś dekiel by to wziął na poważnie.
Że what?
Że rasizm!
A.
O nie! Nie! Kurde.
Cygan.
Popełniłem grzech śmiertelny, ściąłem krzaczek z jagodami.
Tan, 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 tan. Maciek, jesteś wygnany z tego miasta.
Odrośli. Wykluczony ze społeczności.
Miasta, to chyba za dużo powiedziane.
Z osady.
Nie dogaduj, bo naprawdę wykopiemy cię stąd.
Dobra, już spokojnie stoję. Bo to zabrzmiało poważnie, a mam nadzieję, że to był żart.
Domyśl się.
No wiesz, znaczy chodziło mi też o to, że miasto, no to wiesz, ileś tam ludności musi być, a trzy to tak trochę...
No, zwłaszcza, że trzech chłopów to tam się za wiele nie zrobi.
Znaczy, ty Iza teoretycznie jesteś kobietą, tylko że...
Powinniśmy znaleźć tę grażynę z wioski.
Tylko że w ciele mężczyzny.
No właśnie.
To jest duży dramat, jak jest się kobietą w ciele mężczyzny.
O nie, o nie, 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 za dużo złych żartów poleciało. Na serio musimy skończyć, bo poleci tyle flag.
Bo zaraz będzie plus 18.
No. Nie, nie, Wojtek, to nie ma znaczenia.
Maciek, co ty powiedziałeś?
What?
Wcześniej, że co? Że coś tam na C chyba.
Co?
Część ciała kobiety.
Że co?
Co? Nie, nie powiedziałem nic takiego.
Nic nie powiedział.
Nie? Tak mi się wydawało.
No nie.
A, widzę, że głodnemu chleb na myśli.
Coś pod nosem.
Nie, stary, powiedziałem i wtedy zacząłem gadać, że...
A, transwestyta, ja nie usłyszałem.
No tak, i wtedy zacząłem gadać, że żebyśmy już skończyli z tym, bo tyle flag poleci, że głowa mała.
Głuchy jestem, stary dziad. No nie! I powiedzieliśmy to teraz na głos podwójnie.
O nie, teraz to już na pewno nas zbanują. Wyłączam ci monetyzację. Aczkolwiek, biorąc pod uwagę to, że zaczynasz, to i tak nie ma znaczenia.
God damn it, chyba wyłączę nagrywanie, bo to się źle skończy, jak tak będzie dalej.
Nie, śmiesznie jest.
Bardzo. Ej, z tego naszego grania to w ogóle będą aż 3 odcinki teraz pod rząd prawie.
No i dobrze. Wrzucę jednego dnia.
A co planujesz w trzecim odcinku robić? Bo jeszcze drugiego nie wrzuciliśmy, teraz robimy.
No w ogóle pierwszego nawet nie wrzuciliśmy, dopiero nagrałem i będę montował przecież.
To jeszcze żadnego.
A, tak.
I wrzucę dopiero po jakimś czasie. Dzisiaj pewnie będzie pierwszy odcinek, a jutro drugi. Chyba że dzisiaj 2 wrzucę.
Ciekawe, ile będzie wyświetleń.
Zwykle mam po coś około 40, 30 i jest okej.
No, to nie tak źle.
Ej, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście ten...
A jakbyś opublikował jeszcze na Facebooku, to już by było.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale zauważyliście ten skok w akcji.
Paru znajomych by obejrzało.
W sensie pierwszy odcinek to był taki lekko, nie chcę krytykować i jeszcze tak mówię samo o sobie, ale tak trochę mało wątku akcji i tak dalej. Teraz też nie ma akcji, ale dużo gadamy.
Dobrze, dobrze, ale w następnym odcinku pójdziemy do jaskini.
I w następnym odcinku. O
Spoko.
Kapitanowa.
shit. Znowu popełniłem grzech śmiertelny. Chyba faktycznie pójdę do tego piekła. O, właśnie, to od razu zjem je. A nie.
No!
No.
To jeszcze tu. Weź ta te sanki i chodź ta.
Weź tatę sanki i chodź tam. O, ile?
Patrzcie, jak można efektywnie pracować, jak nie ma kanibali, którzy ciągle biegną i drą mordy.
O matko, żebyś nie wykrakała. Ej, właśnie! Matko, ja...
Ciii, cicho, Maciek. Nie wywołuj wilka z lasu.
Znaczy...
Albo kanibala z wioski.
Kanibala z lasu.
Ja nie wiedziałem, że kurde... Ja zapomniałem kompletnie, jak to było na samym początku, bo ile to już gier przegrałem w The Foresta 3?
No jakoś tak. Halo, no, nie mam energii.
No już.
Przy czym to usiądź... No to stary, weź swoje 4 litery, usiądź nimi na tym... Na ławeczce i wróć.
No gdzie drzewo lecisz, głupie, no. O!
Wiecie, co jest śmieszne?
O! Ile tu o Jezu, ile tu drewna!
O matko, nie stawiajcie tam już tego wózka, bo on ledwo co może wyjść.
Matko, co to za jakieś dzikie drzewo było?
A tu zobacz ile jeszcze.
Jakie dzikie drzewo?
No nie no, z 7 kłód <laughs> chyba poszło.
7 kłód? Matko, bogactwo.
Najczęściej są 3-4.
Maciek, Dewej, chodź tu.
A, właśnie, już. Ech, tu znaczy się... O, tam, okej.
I drewna ścinaj jeszcze jakiegoś. Drewnioka.
Więcej jest tam, więcej poleciało tych stary.
Właśnie nie widziałem chyba już.
Dobra, biorę na razie ten wózek. On jest prawie pełny.
Czy kamienna siekiera ścina szybciej, czy od tej samolotowej? Niech widzowie napiszą w komentarzach, jeżeli ja coś się odważył. Bo ja nie wiem.
Jeżeli jest tutaj właśnie ktoś obeznany.
No właśnie. Bo wydaje mi się, że kamienna szybciej ścina niż ta samolotowa.
O, to ja chyba najbardziej... O, aloes. To ja chyba najbardziej lubię, jeżeli chodzi o YouTube, to jak czegoś nie wiesz, to zawsze się można spytać ten.
Widzów. Piszcie w komentarzach, czy uważacie, że kamienna ta siekierka jest szybsza od samolotowej. Zobaczymy, co napiszą. O ile w ogóle. Bo ja dopiero zaczynam i pewnie nikt nic nie napisze. Chociaż nigdy nie wiadomo.
Nic nigdy nie wiadomo, aczkolwiek zawsze jest tak z tymi pierwszymi filmami, że...
Zamykajcie bramy, bo noc się zbliża.
O, ty...
Szafkę bym zrobiła, wiecie?
Co byś zrobiła?
Szafkę. Na medykamenty i tak dalej.
Szafkę? A, no już.
Jest! O matko, ale trickshot. Zestrzeliłem kamieniem mewę z 10 metrów. Tylko nic mi na to, bo...
Szacun! Dobra, wywalam.
O, te żółwie. Ej, to jest właśnie śmieszne. Pamiętacie tamtą bazę?
No.
Musieliśmy wychodzić z bazy, żeby było żarcie, a tutaj żarcie samo przychodzi do naszej bazy.
No właśnie dlatego mi się to podoba, bo trochę przypomina tę naszą wyspę.
No. A, pamiętam.
W klimacie.
O matko, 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 matko. Żółw dostał ataku, bo ten... Bo to było na zasadzie, wiecie, tych śmiesznych ragdoli z Garry'ego Moda. Tych padaczkowych...
Maciek!
I... Tam?
Jesteś trochę w ziemi, what the fuck.
O matko, jestem trochę w ziemi! Już nie jestem?
Nie no, jesteś.
A wiecie... O matko,
Jesteś niziołkiem u mnie na ekranie.
stałem się niziołkiem.
Tak, zobaczysz to na tym, na nagraniu.
O, żarcie.
O matko, jestem ciekaw. Poza tym to wszystko przez tego padaczkowego żółwia z Garry's Moda.
To znowu kończymy odcinek w bazie nocą. Zaraz idziemy spać.
O, już koniec, tak fajnie było.
No cóż, zaraz możemy nagrać trzeci, ale po prostu będzie w różnych odstępach. No, w każdym razie niech tam ci widzowie napiszą, czy kamienna, czy samolotowa. I niech subskrybują, i niech lajkują, udostępniają wszędzie, to będę miał więcej widzów. Rozkręcę się, będę fajny i w ogóle i super, i świetnie.
Tak, szacun na mieście.
Nie no, bez przesady, ale będzie fajniej, będę miał dla kogo nagrywać, a nie, że se wrzucam i 40 osób obejrzy i dupa.
O, ja bym nie gadził 40. Jak na początek 40 to jest dużo.
Nie no, i tak lubię tych 40 widzów, także ten.
Żryjcie, żryjcie.
Ej, ej, mogę już sobie zrobić medykamenty. Właśnie, bo przedłużamy. A Wojtek chciał już kończyć.
To na razie zobaczymy się w następnym odcinku Zagrajmy The Foresta.
No.